Ksiądz Jerzy Popiełuszko i Solidarność.
Ziarno troski o dom ojczysty rzucone w polską glebę w sierpniu osiemdziesiątego roku musi przynieść dobre owoce. Tej nadziei nie wolno nam utracić.
Tadeusz Wiliński, pracownik Huty Warszawa, członek Solidarności.
No to myśmy jakby porwali, to myśmy dzień i noc tutaj, w tym, tutaj żeśmy czekali na schodach, żeśmy pilnowali. No nie wiem, no, żeśmy pilnowali, no może przyjdzie, może, bo żeśmy nie wiedzieli, no coś, no, co się, co się stało, no porwali, może takie były plotki, że Małkowskiego się gdzieś porwać, chcieli pobić go za tego, no może, może księdza pobiją, puszczą, czy jak, no, żeśmy, nikomu do głowy nie przychodziło, że zostanie zamordowany. No i żeśmy byli na dole, tam mieliśmy radio, gdzie teraz ta, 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 ta nasza stróżówka, tam jest, było radio. No i tam był dziennik, był wieczór, podawali, że wyłowiono zwłoki księdza Jerzego we Włocławku na tamie. No i jest, kartkę napisałem za tego, że, że podali w tym, w tym radiu, że zostały wyłowione zwłoki księdza Jerzego. No i zaniosłem, dałem temu Kaczyńskiemu. No i on to wziął, odczytał. No i wtedy wybuchła straszna panika, płacz, ludzie mdleli, okropności były. I praktycznie to ja nie wiedziałem, co myśleć. Ja, mnie do głowy nie przychodziło, że oni go zamordują. Przecież tego człowieka, jak spojrzeć na niego, to litość brała. To był ten taki wyraz twarzy niewinny. No jak ludzie w hucie płakali. Okropnie to było. Ja tam też nie jestem taki znowu z tego, ale też płakałem, bo nie mogłem łzy, nie mogłem łzów powstrzymać, jak się dowiedziałem, że ksiądz Jerzy, tutaj, tutaj ludzie mdleją, musiałem tych ludzi jakoś ratować, wynosić, karetki pogotowia, lekarzy, to się cyrki się odbywały. Ja znowu też ręce mi się trzęsły. Tak, tak, tak to wszystko było. No. Dla mnie to, ja, ja mam takie wrażenie, to jest moje, za to, że głosił prawdę, że nie wystraszył się tych pogróżek, tylko do końca wytrwał jako ksiądz. Bo miał różne propozycje wyjazdu do Włoch. Nie chciał. Powiedział, że tu jest jego miejsce i on wiedział, że zostanie zamordowany. On mówił. Śmierci mówi, że się nie boi. Tylko kiedy to nastąpi, nie wiedział. Podczas yy, Pogrzebu księdza Jerzego to były ogromne tłumy tutaj narodu, było tu nie, nie, nie wszyscy mogli wejść, bo nie mieściło się tego, tu z całej, z całej Polski ci z zagranicy przyjeżdżali. Początkowo był projekt, plan był, żeby ksiądz Jerzy był pochowany na Powązkach, ale później żeśmy pisali list do kurii, żeby się ludzie podpisywali, żeby zawieźli ten list. I prymas Stefan Wyszyński, że, żeby się odbył ten pogrzeb tutaj, dlatego jeszcze pamiętam, jak w domu byłem, przyjechałem, jeszcze w, w telewizji podawali, że, że pogrzeb księdza Jerzego będzie na Powązkach. I ja jechałem autobusem i ludzie rozmawiali o tym pogrzebie i mówili, że pogrzeb będzie na Powązkach. Ja ludziom w tym autobusie mówiłem, że, nie, że to jest nieprawda, że jest, będzie w, w kościele, ale, ale no, jedni odbierali tak, drudzy mówili, że, że ja jestem ubekiem, że wprowadzam ich w błąd i w końcu przestałem za tak, bo się bałem, że się mnie pobiją w <laughs> autobusie. No, tak, tak to było, że nie każdy, nie każdy jeden drugiemu nie wierzył.
Ksiądz Jerzy Popiełuszko. Fragment rozważania piątej tajemnicy bolesnej wygłoszonej w Kościele Świętych Polskich Braci Męczenników w Bydgoszczy dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku.
Módlmy się, byśmy byli wolni od lęku, zastraszenia, ale przede wszystkim od żądzy odwetu i przemocy.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Projekt dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura Interwencje.